Ewangelia według świętego Jana, rozdziały 20, wersety od 30 do 31 oraz 21 i wersety od 24 do 25. I wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. A to właśnie jest uczeń, który składa świadectwo o tych rzeczach i to napisał. A wiemy, że świadectwo Jego jest prawdziwe. Wiele też innych rzeczy dokonał Jezus, które gdyby miały być spisane jedna po drugiej, mniemam, że i cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by należało napisać. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Już zbliżamy się do końca. Właściwie to jeszcze dwa odcinki podcastu na weekend z serii Ewangelia Jana będą. Jak już wspominałem wczoraj, jest nowy projekt, serdecznie na niego zapraszam. Projekt pod tytułem Raduj się Słowem. Będą filmiki na kanale YouTube Na Wąskiej Drodze oraz na stronie na Facebooku właśnie Raduj się Słowem. Kochani, dzisiaj krótkie fragmenty, ale wskazują na to, że to wszystko, co mamy napisane w Piśmie Świętym, jest to oczywiście prawda, jest to prawdziwe świadectwo. No jak widzieliście Biblię, no popatrzcie się, tutaj mam taką Biblię swoją, którą zazwyczaj z niej czytam. To jest przekład Biblii Warszawskiej, no ale tutaj na półce mam jeszcze inne Biblie, znaczy inne tłumaczenia na przykład. I to jest Stary Testament, tom pierwszy, dość gruba książka. Tom drugi, tak samo bardzo gruba książka. Oczywiście może być na przykład taka wielka Biblia. To jest to samo Pismo Święte, ale przekład na przykład Tysiąclecia. No generalnie jak się patrzy na Pismo Święte, to ono jest dość obszerne. Gruba książka i przeczytać ją całą, no to troszeczkę zajmuje. Ja pierwszy raz, kiedy czytałem taką Biblię od deski do deski, zajęło mi to 3 miesiące. Ale dużo na to, naprawdę dużo na to poświęciłem. Kiedy będziemy czytać między 3 a 4 rozdziały dziennie, to zajmie nam rok przeczytanie całej Biblii. Więc z całą pewnością można powiedzieć, że jest to jakiegoś rodzaju wyczyn i trzeba trochę poświęcić. I na pewno tam jest bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju historii, bardzo dużo rzeczy, o których nie mieliście pojęcia, że to w ogóle w Biblii jest.
I możliwe, że oglądają i słuchają nas osoby, które już przeczytały Biblię to nie jeden raz. I pewnie one potwierdzą to, że kiedy czytają ponownie Pismo Święte, to nagle jakby odkrywały, że tam jest coś napisane, czego jakby wcześniej nie widziały. Jakoś w ogóle nie zwróciły na to uwagi. Pewnie też się z tym spotkaliśmy, bo ja się z tym dość często spotykam. Jeżeli chodzi o przeczytanie Biblii, to może nie jestem jakimś mistrzem w tym, żeby szczycić się, ile razy ją przeczytałem. Tak od deski do deski to 8 razy. Jeżeli chodzi o Nowy Testament, no to już zbliżam się do setki. Ale to nie mówię po to, żeby się chwalić. Za każdym razem, kiedy to czytam, kiedy czytam ten Nowy Testament, to ja wciąż odkrywam nowe rzeczy. Wciąż nowe rzeczy mi się tam pojawiają. I popatrzcie się teraz do tego wersetu. Sam apostoł Jan mówi, że kiedy Pan Jezus był na ziemi przez około 3,5 roku i to wszystkie cuda i wszystkie rzeczy, które On czynił, to gdyby to wszystko spisać, no to by nie starczyło ksiąg. My mamy tutaj księgę, w której są spisane oczywiście rzeczy, które czynił i cuda, które czynił Pan Jezus, ale też i inni mężowie Boży, wielu proroków, przecież dość duży okres czasu jest tutaj opisany. I z całą pewnością nie jest opisane wszystko, co właśnie robił Pan Jezus, nie jest opisane wszystko, co robili prorocy, królowie, no nie jest tego aż nie pomieściłyby właśnie księgi się na świecie, gdyby to wszystko można było opisać. A przypuszczam, że i w waszym życiu, gdybyście zaczęli spisywać to, co Bóg robił w waszym życiu, to też nie jeden by napisał właśnie nie jedną książkę, to całkiem grubą. Ja to mógłbym się codziennie szczycić i opowiadać o tym, co Bóg uczynił w moim życiu. Możliwe, że kiedyś napiszę jakąś książkę na ten temat. Nie wiem, czy ona będzie gruba, czy nie, ale to będzie tylko jakiś malutki wycinek. Kochani, ale w każdym bądź razie Pismo Święte, dość gruba książka, chociaż nie wszystko jest tam opisane, co robił Pan Jezus albo inni mężowie, została napisana po to, abyśmy właśnie uwierzyli Jezusowi Chrystusowi. I wszystko to, co tam zostało spisane, jest wystarczające, aby wzbudzić w nas wiarę, abyśmy rzeczywiście poznali Boga na tyle, ile On oczywiście chce, aby był poznany. No, Boga się nie da poznać, ponieważ On jest nieskończonością, On nie ma początku ani końca. Ale tam jest zamieszczone to, co Bóg chce, abyśmy o nim wiedzieli i wystarczające do tego, abyśmy Boga poznali, abyśmy uwierzyli i abyśmy zostali zbawieni.
Tego i tak jest tam dość dużo. A pomimo to, że jesteśmy w stanie to przeczytać, to nasz umysł nie jest w stanie tego wszystkiego i tak pojąć. Jak wspominałem, ile razy czytam i się zastanawiam, jak to jest, że ja wcześniej jakoś tego nie widziałem, w ogóle tego nie kojarzę. Tak piękna i tak obszerna jest Biblia. I każdy, kto ją przeczytał, jakieś wrażenie na nim wywiera. A niektórych rzeczywiście wywiera, że to nie dla mnie i zostawiają, ale dla większości jednak sięgają do tego, aby przeczytać i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze więcej odpowiedzi mają na pytania, no i oczywiście coraz więcej też pytań się pojawia. Natomiast też chciałem zwrócić uwagę dzisiaj na pewien fakt, który pewnie dość często też słyszeliście, a może nawet sami tak wypowiadacie. Tego na przykład nie ma w Biblii. Dość często słyszę od ludzi, że ale tego nie ma w Biblii, dlatego ja tego nie robię, tym się nie zajmuję. Albo co gorsza, jestem oskarżany o coś, że coś robię, a przecież tego nie ma w Biblii. Ty to robisz i grzeszysz, a tego nie ma w Biblii. A nie, więc wtedy się pytam, no to skąd wiadomo, że grzeszę, skoro tego nie ma w Biblii? Między innymi tak są grzechy. Jest lista grzechów w Biblii opisana, takich rzeczy, które Bogu się nie podobają, które są dla Niego obrzydliwością. Tak to jest też tam spisane. Ale jeżeli ja coś robię, czego nie ma w Biblii, to skąd ja wiem, skąd ta osoba wie, że to jest grzechem? Przecież apostoł Paweł mówi, gdyby nie prawo, to bym nie poznał grzechu, to bym nie wiedział, że grzech istnieje. No więc jeżeli ktoś mówi, że ja coś robię i grzeszę, ponieważ tego nie ma w Biblii, trzeba byłoby się nad tym zastanowić. W pierwszym liście do Koryntian w 4 rozdziale, 6 werset, znajdziemy taki fragment. A ja odniosłem to do siebie samego i do Apollosa przez wzgląd na was, bracia, abyście na nas się nauczyli nie rozumieć więcej ponad to, co napisano, żeby nikt z was nie wynosił się na drugiego, stojąc po stronie jednego nauczyciela przeciwko drugiemu. Oczywiście jest to fragment wyrwany z kontekstu. Chodzi o to, że w Koryncie dochodziło do niezgody, do kłótni, który tam nauczyciel jest lepszy i tak dalej. Ale apostoł Paweł przede wszystkim zaznacza, żeby nie rozumieć ponad to, co zostało napisane. Czyli inaczej mówi, wskazuje, skupcie się na tym, co jest w Piśmie Świętym, a nie na tym, czego tam nie ma. Bo i tak wystarczająco dużo rzeczy jest w Piśmie Świętym, na które należy zwrócić uwagę, poświęcić, zastosować w swoim życiu, więc na to nam brakuje tak naprawdę życia, tego tutaj na ziemi, więc jeżeli my chcemy się jeszcze skupiać na takich rzeczach, których nie ma w Biblii, no właśnie bez sensu. I wskazuje apostoł Paweł, nie starajcie się zrozumieć więcej ponad to, co napisano. Więc jeżeli ktoś oskarża, że robisz jakiś grzech, a tego nie ma w Biblii. Co mam na przykład na myśli? Dość często spotykam się z tym, że na przykład nie wolno obchodzić urodzin. Dlatego, że nigdzie w Biblii nie ma, że ktoś obchodził urodziny. Pan Jezus nie obchodził urodzin, więc my też nie powinniśmy obchodzić tych urodzin, co najwyżej świętować urodziny swojego nowego narodzenia, więc to jest grzeszne. No rzeczywiście w Piśmie Świętym nigdzie nie znajdziemy kwestii, że Pan Jezus obchodził urodziny. Czytamy o Jego narodzinach. Oczywiście nie wiemy, kiedy to było. Dokładnie nie znamy tej daty, możemy coś tak mniej więcej. Niektórzy tam mówią, że to około września było, a nie 24 grudnia. Więc rzeczywiście nie znajdziemy, żeby Pan Jezus świętował na przykład z uczniami swoje urodziny. Ale tego nie ma w Biblii, zgadza się. Ale czy tak rzeczywiście nie świętował? No nie wiemy. I tak naprawdę kogo to obchodzi? Ale wyraźnie apostoł Jan napisał, że wiele rzeczy Pan Jezus zrobił, wiele cudów, wiele rzeczy się działo, które nie są opisane po prostu. Więc nie zakładajmy, że Pan Jezus nie obchodził urodzin. Może obchodził, a może nie obchodził. Kogo właśnie to obchodzi? Mamy się skupić na tym, co jest w Piśmie Świętym napisane, bo jak mówił właśnie apostoł Jan, po to, abyśmy uwierzyli. Jeszcze raz może to przeczytam. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. Na tym mamy się skupić. Jeszcze inne słowa apostoła Pawła, który napisał do Tymoteusza, ale że jest to w Biblii, to ja wierzę, że to jest do nas wszystkich. Drugi list Pawła do Tymoteusza, trzeci rozdział, wersety 16 i 17. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Więc znowu apostoł Paweł wskazuje, skupcie się na Piśmie, bo to Pismo jest nam potrzebne, dane, abyśmy byli doskonali, aby nas pouczać. Więc skupcie się na tym, co jest napisane w Piśmie, a nie na tym, czego tam nie ma. No bo też w Piśmie Świętym nie ma, żeby Pan Jezus jeździł samochodem, żeby korzystał z internetu na przykład, albo robił jakieś takie live'y streamingowe. Tak? Nie, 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 nie ma czegoś takiego, a jednak to robimy, uważamy, że to jest dobre. Oczywiście nie robił live'ów na streamingu, nie udostępniał, bo nie było wtedy internetu.
Nie było też wtedy samochodów. No właśnie, ale skupmy się na tym, co jest napisane, a nie na tym, czego tam nie ma. Czy urodziny, czy jakieś inne obchodzenie świąt, o choinkach i tortach takich innych to nie będę wspominał. Kochani, skupmy się na tym, co jest w Piśmie Świętym. Tym się radujmy po to, aby uwierzyć Jezusowi, aby stosować to słowo, aby właśnie to słowo nas przygotowało do tego, aby być człowiekiem doskonałym, bo Bóg chce, abyśmy byli jak najbardziej doskonali, ale też to Pismo pokazuje nam, co jest w nas złego. Po to, żebyśmy się poprawili po prostu. Po to, aby właśnie w procesie uświęcenia uświęcać się. Przez Ducha Świętego oczywiście. Kochani, często usłyszycie, tego nie ma w Biblii. Ja mówię, mnie nie obchodzi, czego nie ma w Biblii. Mnie obchodzi to, co w Biblii jest. Na tym się będę skupiał, na tym się skupiam i więcej, tego też nauczam, co w Biblii jest, a nie nauczam tego, czego tam nie ma. Tyle na dzisiaj. Przypominam jeszcze dwa odcinki, więc w następnym tygodniu widzimy się i kończymy tą serię. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrego dnia, dobrej nocy. Zostańcie z Bogiem.